Cześć, mam na imię Karol, witam Was w najnowszym odcinku na moim kanale Karol na Rowerze. Dzisiaj pokażę Wam rower mojego kolegi, który właśnie kupił, czyli używanego Marina Gestalt dziesięć. Bawiłem się chwilę tym rowerem i dzisiaj zaprezentuję Wam, co o nim sądzę. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do polubienia tego filmu i zachęcam do komentowania poniżej. Zaczynamy! Jest Marin Gestalt dziesiątka na karbonowym widelcu, na sztywnych ośkach, na sremie G X z klamką apexową, srem Apex tej starszej generacji, tej sprzed dwóch generacji, na panaracerkach, bardzo fajnie się te panaracerki radzą, na fajnych hamulcach Spire C, tych co ja mam w, w Oktanie, przy przełożeniu czterdzieści dwa i tu ile będzie? Też będzie czterdzieści dwa, czy jest przełożenie jeden do jednego, więc jak najbardziej dobre przełożenie, więc bardzo fajny rowerek, ciekawy rowerek to przede wszystkim, który dobrze skręca, który dobrze się prowadzi, ale szczególnie w terenie. Jeżeli chodzi o jeżdżenie na asfalcie, on się w moim przypadku wydaje bardzo nerwowy, bardzo taki e, niespokojny, że e, ten, szczególnie jak się stanie na pedałach, że ten przód ucieknie. Bardzo, do, bardzo lubi, jak mimo wszystko siedzi się na tym rowerze. Ale ten rower świetnie sobie radzi e, mimo wszystko w terenie. Świetnie sobie radzi w e, bike parku jako zabawka. Naprawdę to jest najlepszy rower, którym najlepiej sobie radziłem na pump tracku i jestem przez to nim zachwycony. Trochę się odczarowałem, ponieważ spodziewałem się od tego roweru bardziej może klimatu roweru po prostu typu Road Plus, ale nie, to jest po prostu rower górski z barankiem i to dosłownie to jest to, dlaczego ludzie mówili, że to jest rower górski z lat dziewięćdziesiątych. Chociaż on się zdecydowanie lepiej prowadzi niż rower górski z lat dziewięćdziesiątych. I osobiście jedynie co, no to tutaj jest świeża owijka, kiepska owijka. Koleś wziął tutaj tanią owijkę, bo go sprzedawał. Ale naprawdę zazdroszczę Filipowi tej maszynki, bo po pierwsze kolor kosior. Jak dla mnie, uwielbiam pomarańczowe, pomarańczowe rzeczy, e, także pomarańcze. Nowy Gestalt ma już inną ramę. Nie wiem jak z charakterystyką. E, dalej doceniam Marina za to, że pomimo tej ceny, w której on był, bo on był to stosunkowo tani. Na pewno nie było drugiego roweru, który tak się prowadził. Oktan jest całkiem innym rowerem, jeżeli chodzi o prowadzenie, a powiedzmy, że mój Oktan generacyjnie, rocznikowo może być podobnie jak Rondo do tego Marina, więc yy, sam nie wiem, co bym wybrał, czy Octana, czy, czy Marina. No to jest bardziej rower górski, jakby nie patrzeć, więc w momencie jakbym miał po prostu rower, jakbym miał zrobionego Stricto Road Plusa, to i nie miał górala, to to jako drugi rower by mnie za-, zadowalało. I to jest chyba moja odpowiedź, czy to jest fajny rower. To jest bardzo fajny rower, to jest inny rower niż inne, którymi jeździłem i za to właśnie doceniam markę Marin, że robi rowery po prostu inne.
To nie wszystko na dzisiaj. Tutaj mały fragment chwalący. Miałem problem z błotnikiem, no uszkodziłem błotnik od Zefala, trochę zirytowany, ponieważ w tym samym tygodniu co go zamontowałem, go uszkodziłem. Uszkodzenie mechaniczne, więc tutaj ani się z nikim nie chciałem kłócić, ponieważ wiedziałem, że reklamacja nie zostanie uznana. Napisałem bezpośrednio do dystrybutora marki Bikeman i zapytałem się, czy można dokupić samą część do tego błotnika. I w bardzo niskich kosztach udało się załatwić potrzebne mi części, więc jak najbardziej obsługa klienta mnie tutaj na tyle zadowoliła, że chcę pochwalić tą firmę w tym filmie i pewnie jakiś shorcik też się na ten temat pojawi. A co do Gestalta, prawdopodobnie w niedzielę będziecie mogli zobaczyć cały materiał z mojej jazdy na tym rowerze, tam około trzydziestu do czterdziestu minut. Traktujcie to jako dodatek do tego filmu, ale jak najbardziej zachęcam do obejrzenia, szczególnie jeżeli będziecie coś robić jako taki dodatek w tle, może Was zaciekawić. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia. Nie zapomnijcie o subskrypcji, nie zapomnijcie o komentarzu, nie zapomnijcie o ocenie tego filmu. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!